Bonjour, dzień dobry. Hmm. Witam Cię serdecznie na... Dobrze, udostępniłam do grupy na boosterze. Witam Cię serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu. To już jest ósmy nasz dzień. Cześć Renatka, to jest ósmy nasz dzień z cyklu dziewięćdziesiąt dni Miłości do Siebie. Ten tydzień jest takim ty-, ty-, tygodniem zatytułowanym Nie jesteś sama, a dzisiaj będzie o krytykowaniu i ocenianiu nie siebie, tylko innych. I jak to wpływa na nasze poczucie samotności. Hej, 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 cześć dziewczyny. Więc Wy się pojawiacie, ja sobie jeszcze wezmę łyk kawy. Dzisiaj mnie napadło na kawę. Mm. Ja nazywam się Iwona Grochowska i jestem Life i Business Energy Coachem. I tak na co dzień indywidualnie, oprócz tego, że na przykład <laughs> rozmawiam sobie tak z Wami w taki, w taki sposób, to przede wszystkim zajmuję się tym, że wspieram i pomagam szczególnie kobietom w tym, żeby odnajdywały swoją moc, swoje talenty, swoje poczucie wartości, swoją pewność siebie, po to, żeby realizowały się w swoim życiu, żeby realizowały swoje marzenia, żeby tworzyły swoje życie tak, jak chcą i tak, jak sobie wymarzą. To jest to, czym się zajmuję. Tutaj od czasu do czasu się pojawiają również takie osoby, które, które ze mną tak na co dzień indywidualnie pracują, z czego się ogromnie cieszę. Słuchajcie, więc tak, o czym dzisiaj będzie? Dzisiaj będzie o, troszkę będzie o ocenianiu, i ocenianiu innych przede wszystkim. Cóż to takiego jest? Co takiego w nas siedzi i z czego to wynika, że mamy taką tendencję, cześć Ewa, cześć Dorota, do tego i że to przychodzi nam z taką ogromną łatwością, szczerze powiedziawszy. I ja nie jestem wyjątkiem, <laughs> bo oczywiście też zdarza mi się oceniać innych, ponieważ żyjemy w takim świecie czarne, białe, zimne, ciemne, kobieta, mężczyzna, dzień, noc, życie, śmierć i tak dalej, i tak dalej. Więc ym, jakby ciężko jest rzeczywiście tak zupełnie się z tego wyłączyć, ale, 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 ale naprawdę można sobie z tym tematem popracować, ponieważ ocenianie i krytykowanie innych powoduje po prostu, że czujemy się coraz bardziej samotni. Więc jeżeli ktoś ma taki pomysł na życie, że chce być samotna, chce się czuć samotna, chce po prostu być pełna samotności, to jest jeden wspaniały, genialny pomysł i, jed-, i, i, i sposób, i narzędzie na to, jak być samotnym, to jest to, żeby jak najwięcej, jak najmocniej, jak najczęściej oceniać i krytykować innych. <laughs> Tak, tak to działa po prostu. Natomiast jeżeli na przykład yy, ktoś czuje się w jakiś sposób samotny, yy, nie będziemy tu teraz rozmawiały o różnicy pomiędzy czuciem się samotnym a byciem samym, ponieważ to są dwie zupełnie inne rzeczy, kompletnie inne rzeczy. Natomiast jeżeli ktoś w jakiś sposób czuje się samotny, to ym, warto by było, żeby przyjrzeć się temu, żeby taka osoba przyjrzała się temu, ile w jej codzienności jest oceniania innych i jak to się dzieje i co to jest. Bo takie ocenianie innych, szczerze, takie ocenianie w ogóle innych i krytykowanie innych, to, to tak naprawdę jest na, na każdym kroku, bo co kogoś spotykamy, to gdzieś nam pojawia się jakaś ocena w głowie tej osoby, tak? Czy to jest ko- ktoś, kogo spotykamy na ulicy, czy to jest na, nasz partner, <laughs> którego bardzo lubimy oceniać, czy to są nasi koledzy w pracy, czy to jest nasze, nasz szef. Przez cały czas, przez cały czas oceniamy. I teraz skąd się to bierze? Taka tendencja w naszym umyśle do tego, żeby kogoś, bo mówimy tutaj o takim ocenianiu jakby, że ktoś jest gorszy oczywiście, tak? Bo możemy też oceniać jakby w drugą stronę, że to my jesteśmy gorsi, tak? I ja się czuję tak beznadziejna, że po prostu ta osoba jest super, jestem nią zachwycona. Takie, takie przypadki też się, też się zdarzają. Natomiast w większości taka krytyka i ocena innych, powiem Wam o takich e, trzech podstawowych sytuacjach, które powodują i które może mm, pomogą Ci w jakiś sposób gdzieś na pewnym poziomie jakby przyjrzeć się, uświadomić sobie pewne rzeczy w sobie może. Cześć Joasia i cześć Bożenka. Um, więc skąd się bierze to ocenianie? Skąd w nas się bierze to ocenianie? Więc taki, um, taki pierwszy możliwy powód oceniania to jest to, to jest nasze niskie poczucie własnej wartości. Takie ukryte niskie poczucie własnej wartości. Ponieważ i kiedy mam niskie poczucie własnej wartości, z którego może sobie nawet nie zdaję do końca sprawy, i kiedy krytykuję drugą osobę, że ona coś robi źle, że ona powo- powinna coś zrobić inaczej, jest taka, siaka i owaka, to wtedy, mm, to wtedy moje poczucie wartości wzrasta. Ola, cześć, kochana, dawno Cię nie widziałam. To wtedy nasze poczucie wartości wzrasta. Hmm, wtedy czuję się lepiej. I przyznajmy się szczerze, że każdemu z nas się to zdarza, tak? Że wtedy jak pojedziemy po kimś, tak, w pewnym momencie, no to wtedy, mm, tak, tak, no wtedy mi jest lepiej, wtedy moje poczucie wartości wzrasta. Hello! Więc to jest jedna sytuacja.
Druga sytuacja, kiedy krytykujemy, kiedy mamy tendencję taką w, w umyśle, cześć Magda, dzień dobry, do krytykowania i do oceniania innych, jest taka, kiedy znowu mamy poczucie, że wiemy najlepiej. Ja wiem najlepiej, jak to powinno być zrobione, jak ktoś się powinien zachowywać, jak ktoś powinien reagować. Bardzo często pojawia się taki, taki chochlik, że w momencie, kiedy pracujemy nad sobą, nad naszym rozwojem osobistym, nad, y, kiedy podnosimy naszą świadomość siebie i kiedy zaczynamy coraz więcej widzieć i kiedy zaczynamy coraz więcej rozumieć z tego, co się wokół nas wydarza, jak to się dzieje w ogóle, czyli mamy większą świadomość na temat siebie, ale wtedy też zaczynamy też widzieć i mamy większą troszeczkę świadomość na temat tego, jak funkcjonują inni. I tu jest taki chochlik, ponieważ mamy taką wtedy ochotę, mm, ona to się źle zachowuje, bo to powinna się tak zachowywać i tak dalej, i tak dalej. Ostatnio miałam taką, taką właśnie rozmowę na jednej sesji coachingowej z jedną klientką, która sobie yy, w ogóle jakby z, ze swojego źródła, ze swojego serca chciała pomóc swojej przyjaciółce i chciała ją wesprzeć i tłumaczyła jej, jak ona się powinna zachowywać, no bo tak się <laughs> zachowuje, nie, nie tak jak powinna. I w efekcie nagle zrozumiała i okazało się, że jest przez cały czas dokładnie w takim procesie oceniania. Ale to był, to był taki mały nawias, taki chochlik, który się pojawia w momencie, kiedy, kiedy właśnie pracujemy nad swoją świadomością. Ale wrócę do, do tego drugiego przykładu, więc yy, to ocenianie też jest takie bardzo silne, kiedy drugiej osoby, yy, kiedy yy, czujemy się, yy, że wiemy najlepiej, że wiemy właśnie, jak ktoś powinien się zachowywać, wiemy, co kto powinien robić. Facet się jakiś pojawił, pojawił. <laughs> Cześć Marian, cześć Ania. I, I wtedy po prostu dajemy rady, no bo widzimy ewidentnie, że ta osoba nie zachowuje się tak, jak powinna się zachowywać. Jesteśmy, cześć Justynka, jesteśmy przez cały czas w trybie, w trybie oceniania. I to jest, to jest na przykład bardzo częste, to jest, to jest takie, ja wiem, ja wiem, ja, ja wiem, jak ty powinieneś, co powinieneś robić, tak? To na przykład może dotyczyć też, tak mi się teraz przypomniała taka sytuacja z, z, z pracy z, z jedną klientką, yy, która yy, bardzo mocno w sobie trzymała taki temat właśnie oceny swojej szefowej.
Czy swojego szefa, już teraz nie pamiętam. Wczoraj też na naszym spotkaniu któraś z dziewczyn wspomniała o takiej ciężkiej sytuacji w pracy, tak? Gdzie tam jest jakaś kwestia mobbingu i tak dalej, że ten szef się zachowuje tak, a nie, in, tak, a nie inaczej. I, i wtedy, kiedy patrzymy jakby z takiej pozycji na taką osobę, tak, no to oczywiście ja wiem lepiej, ja wiem lepiej, jak on się powinien zachowywać. Co prawda to on jest szefem i on <laughs> jakoś się dostał, czy ona na to stanowisko, no ale ja to, ja to na pewno wiem lepiej, szef to powinien być taki, taki, taki i owaki, tak? Przez cały czas, przez cały czas jesteśmy w takim, w takim procesie oceniania. Z czego jeszcze takie nasze ocenianie i krytykowanie innych wynika? Z naszych oczekiwań wobec innych ludzi, z naszych wymagań wobec innych ludzi, z nauczonych oczywiście schematów, bo jeżeli jako dziecko byliśmy wychowywani na przykład przez rodzica albo przez rodziców, którzy mieli w sobie taką tendencję do oceniania i do krytykowania świata, albo w ogóle do oceniania świata. Znowu dzisiaj jakieś takie przy, przykłady mi wchodzą. Ym, jedna klientka, y, której, ja, która jako dziecko, y, że tak powiem, dostała przekaz, że ludzie ogólnie są źli i świat jest zły. Ludzie są źli i trzeba na ludzi uważać, świat jest niebezpieczny, ludzie są niebezpieczni. To jest kobieta w tym momencie, która ma lat sześćdziesiąt i która oczywiście ma już w tym momencie taką dużą świadomość siebie, tak? Ale jak, jak zaczęłyśmy, bo rozwija swój biznes, jest, jest artystką, jakoś nie może tego biznesu rozwinąć, tak? I tam pracujemy nad różnymi tematami, y, które są z tym związane. I pojawiło się takie bardzo silne właśnie w niej ocenianie świata, że świat jest zły. No to jeżeli ktoś, czyli że ludzie są źli, jeżeli ktoś niesie w sobie taką, takie przekonanie i taką energię, że ludzie są źli, czyli oceniam, że ludzie są źli, no to jakim cudem mam osiągnąć w tym świecie szczęście, sukces yy, i jak, jak mam mi być w tym świecie dobrze, tak? Więc to jest takie, trzeba dotrzeć do tego źródła, żeby je rozpuścić, żeby je zmienić, żeby, żeby w efekcie tak naprawdę mógł, móc iść w takim kierunku, w jakim chce się iść. Więc um, jeżeli chodzi o to ocenianie, to tak jakby podsumowując, to tak podsumowując, Zaraz wrócę do Renatka, do tego, co napisałaś. To jest tak, że wyobraź sobie, wyobraźcie sobie, że za każdym jednym razem, za każdym jednym razem, kiedy kogoś oceniamy, kiedy kogoś krytykujemy, to jest tak, jakbyśmy odpychali jego energię, tak? Odpychamy tą energię, czyli roz-, oddzielamy się od tej osoby, oddzielamy się od świata, więc w efekcie oddalamy się od takiej naszej naturalnej jedności i bycia w jedności ze światem. I teraz mega ważne, mega, mega ważne. Kiedy jest coś, co Ciebie porusza w drugiej osobie, czyli jeżeli jest coś, na co Ty zwracasz uwagę w zachowaniu drugiej osoby, w tym, co ona mówi, jeżeli ta osoba się zachowała w jakiś spo-, jeżeli ta osoba się zachowała w jakiś sposób, który Ciebie dotknął, tak? No bo jakby Ciebie nie dotknął, to byś nie zwróciła na to uwagi i byś nie oceniała i byś nie krytykowała, tak? Jeszcze raz wracam do tego, bardzo ważne. Jeżeli jest coś w tej drugiej osobie, co Cię poruszyło, to nie jest o tamtej osobie, tylko to jest Twoja historia. To jest w Tobie coś, co zostało poruszone przez zachowanie, przez yy, słowa, przez gesty drugiej osoby. Więc tak naprawdę to wszystko, co nas porusza na zewnątrz, to, to jest jakby, to wraca do nas i to, to jest nasze takie lustro, które nam pozwala zobaczyć, wow, okej, dlaczego ona mnie tak wkurwia? <laughs> Wow, dlaczego ten człowiek tak mnie irytuje? Dlaczego jego zachowanie tak mnie frustruje? Dlaczego yy, mam takie, skąd się bierze to, że mam takie oczekiwania wobec mojego partnera, że ciągle tylko chcę, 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 wymagam. Skąd się to bierze we mnie? I teraz w momencie, kiedy to we mnie odnajdziemy, kiedy sobie uświadomimy, skąd to się bierze, to już jest pierwszy krok do tego, żeby to się rozpuściło. I kiedy to przepracujemy, to wiesz, co się wydarza? <laughs> Kiedy to naprawdę przepracujesz, to wtedy ta osoba, ten ktoś robi dokładnie to samo. Mówi dokładnie to samo, co, nie wiem, rok wcześniej. A ty po prostu nawet tego nie zauważasz. Nawet tego nie zauważasz. Taki to ma efekt.
Natomiast jeżeli oczywiście też można na to spojrzeć z drugiej strony, jeżeli Ty w swoim wnętrzu już jesteś na tyle świadoma, rozluźniona w swoim centrum, czyli na przykład zachowania, reakcje, słowa innych ludzi po prostu, to nie jest, to nie chodzi o to, że pospływają po nas, tylko po prostu nas nie, nie dotyczą, ponieważ już nie ma w nas żadnego takiego miejsca, które by miały dotknąć, ale no widzimy na przykład, tak, że ktoś tam <laughs> się trzęsie i na nas wrzeszczy i w ogóle nie wiadomo, co się dzieje, to wtedy też dobrze pamiętać o tym, że w takiej sytuacji to jest historia tej osoby, że to jest coś, co się wydarza i co się przerabia, co się procesuje w tej osobie, tak? Że to nie jest nasza historia, czyli na przykład um, um, czy, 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 przykład taki nawet z social media. Im częściej się ktoś pojawia <laughs> w takich miejscach, tym więcej oczywiście jest hejterów. I na samym początku, no wiadomo, ja też przejmowałam się tym, było, robiło mi się przykro, kiedy na przykład czytałam jakieś rzeczy, czytałam jakieś rzeczy, które, które powodowały po prostu, że no, no, robiło mi się smutno, jakoś się czułam gorsza, może rzeczywiście się nie nadaje i, i tak dalej. Na samym początku mnie to dotykało. I nagle w pewnym momencie y, zdałam sobie sprawę, hello, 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 dziewczyno, przecież to właśnie o to chodzi. To nie jest historia, to, to co ta osoba pisze na Twój temat, kiedy kompletnie Cię nie zna, kiedy, nie wiem, wrzuca jakąś krytykę i ocenę z jednego zdania, czy z, z, nie wiem, z pięciu minut, w których Cię widzi i jedzie po Tobie, ostro po Tobie jedzie, tak? I nagle sobie zdałam sprawę z tego, wow, to przecież nie jest o mnie. Kiedy ten ktoś pisze takie rzeczy, to nie jest moja historia, to jest historia tej osoby. I na dzień dzisiejszy, jak ktoś mi wrzuca jakieś tam hejty i inne takie dziwne y, y, <laughs> komentarze, po prostu przeczytam, czasem odpowiem, czasem nie odpowiem. Y, dobrze w takich sytuacjach, jeżeli któraś z Was pracuje online, dobrze w takich sytuacjach po prostu też mieć taką umiejętność um, takiego prze, prze, przekręcenia tego tematu w, w żart, tak, zażartowania sobie nie z tej osoby, tylko z siebie, tak, żeby, żeby sobie zażartować, żeby mieć taki dystans do, do, do siebie. Ktoś tam mi ostatnio napisał, że Że wciskam nos niepotrzebnie w jakieś tematy, <laughs> coś takiego i, i tam, i po prostu odpisałam, no tak, po prostu mam taki wielki nos, że muszę go gdzieś wciskać. <laughs> Więc jakby w tym momencie już tak naprawdę mnie to, mnie to nie, nie dotyka. Ok, a teraz zobaczę sobie, co Wy tutaj do mnie piszecie, co Wy... Um, a ja mam jeszcze problem z tym, że inni są mądrzejsi ode mnie. Renatka, to, to jest, to jest ocenianie siebie, tak? Oczywiście inni są mądrzejsi ode mnie, też oczywiście te osoby oceniasz, że są <laughs> mądrzejsze. To się wszystko sprowadza tak naprawdę do, do jednego. Natomiast z tego, co mówisz, to, to jest taki temat, powiedzmy, którym można by się było zająć, to jest jakby skąd się w tobie to bierze, że inni są mądrzejsi od siebie, czyli jaka ty jesteś, tak? A ocenianie pozytywne? Ocenianie pozytywne oczywiście też jest formą oceniania, tylko um, też, też jest, też jest, też jest formą um, jakby oddzielenia. Tylko, tylko że no to już nie jest takie oddzielenie, jakby jestem na zewnątrz, tak? Jestem jakby ty jesteś tam, ja jestem tu. Jak coś lubię, to przyciągam, jak czegoś nie lubię, to odpycham. Jesteśmy w trybie oceniania. Natomiast to krytykowanie i ocenianie z poziomu takiej energii negatywnej, takiej, która niesie w sobie właśnie, no powiedzmy sobie krytykę, czy gniew, czy, czy stres, czy nienawiść, czy zawiść, czy coś takiego, to, yy, to jest coś, co po prostu w nas wywołuje niefajny efekt, bo nas blokuje, tak? Ym, a kiedy nasz uśmiech denerwuje innych, no to też jest ich, ich problem, <laughs> że nasz uśmiech denerwuje innym, a nie twój. Um, Renatka, widzę, widzę zachowanie innych, jednak nie oceniam, bo wiem, że dlatego się tak zachowuję, a nie inaczej, bo tak jak ja kiedyś na ten moment ma taką wiedzę, a nie inną. Oczywiście, że tak. Jeżeli nie oceniasz, to super wspaniale. Eee... O, Joasia jest! Cześć, Joasia! Eee... Okej, dobra, dziewczyny. To teraz na koniec, bo ja zauważyłam, że ja po prostu coraz miałam robić dziesięciominutowe, piętnastominutowe te live'y, a o, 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 okazuje się, że się przedłużają do dwudziestu minut. Zaraz dojdzie do pół godziny. Ym, więc dzisiaj na koniec, niektóre z Was znają i już to robiły, natomiast za chwileczkę, jak skończę, to wejdę sobie do tego posta i tak jak zawsze tam wrzucam Wam coś na górze, na górze, więc jak ktoś ogląda później, to, to już to tam jest.
Dam Wam dostęp do takiej miniserii wideo gratis, bez płacenia, którą sobie możecie zrobić, tylko to, to jest taka miniseria trzech wideo na temat oceniania. To są, to jest czterostopniowy proces puszczania oceniania. Niektóre z Was widziały, niektóre nie widziały. Dla tych, które nie widziały, serdecznie zapraszam. Tam są cztery wideo na temat, jeżeli tam więcej opowiadam na temat oceniania i jak można puścić to ocenianie, jak można się od niego uwolnić, jak można z nim pracować, tak? To są trzy wideo, takie króciutkie. I, <laughs> i, i w czwartej części jest, jest medytacja, taka dwudziestominutowa medytacja, którą nawet można sobie ściągnąć. I, i to jest taka medytacja, która, której, z której ja też sama korzystam, sama siebie słucham. W momencie, kiedy mi się włączy rzeczywiście coś takiego, że ktoś mnie wkurzy. O, jakiś tydzień czy dwa tygodnie temu przyznaję się szczerze, że miałam coś takiego, że taki tam jeden człowiek, nie, nie, nie ma tutaj teraz, nie ma po co wchodzić w szczegóły, ale rzeczywiście uuu, <laughs> po prostu poruszył we mnie wszystkie struny, wszystkie struny we mnie poruszył. I, e, że tak powiem, potrzebowałam, potrzebowałam tak naprawdę dwóch, trzech dni na to, żeby przepraco-, prze-, przeprocesować w sobie to, co on, co on we mnie poruszył, ponieważ dotknął moich wartości, takich różnych rzeczy, teraz też już nie ma na to czasu, ale rzeczywiście i tam po prostu pojechałam na maksa. No i tak sobie z tym pracowałam, pracowałam i w końcu chyba wczoraj rano, czy przedwczoraj, nie, chyba przedwczoraj rano, mówię, wow, Grochowska, przecież <laughs> sobie weź medytację zrób. No i sobie, no i, i, to, i to było takie już jakby zakończenie tego procesu, zrobiłam sobie tą medytację. Po tej medytacji i jeszcze jak sobie siadałam do tej medytacji, to jeszcze czułam takie, że coś tam jak myślę o tym, o tym człowieku, to tak się we mnie tam tutaj buzowało. I jak już otworzyłam oczy, już, już było po wszystkim. I poszłam, spotkaliśmy się i w ogóle wszystko jest rozpuszczone. Więc w tym czterostopniowym procesie puszczania oceniania, możliwe, że to, że to będzie na przykład dla Ciebie takie pierwsze spotkanie z tym tematem, więc to też się nie wydarza tak na, natychmiast. Natomiast jest to na pewno taki fajny pierwszy albo kolejny krok, więc wrzucę link, tam jest tylko coś takiego, że się po prostu zapisujecie do, do mojej akademii gratisowo, tylko po prostu się trzeba zarejestrować i tam dostajecie dostęp właśnie do, do tej miniserii czterostopniowy proces puszczania oceniania. Kochane, dziękuję Wam bardzo, kochani, życzę Wam cudownego dnia i do zobaczenia jutro o godzinie siódmej trzydzieści, a jutro będzie, o, o czym jutro będzie? O czym jutro będzie? Bo akurat mam tu ściągę, o czym jutro będzie. Jutro będzie o tym, że, moja droga, jesteś doskonała w swojej niedoskonałości. Trzymajcie się, cudownego dnia. Pa!